Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na wasze pytanie. A pytanie jest, kto ma do Ciebie żal? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. As kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Koło fortuny. Wynik, odpowiedź, rada. Rydwan. Dołożę kartę. Rycerz kielichów. Dołożę kartę. Mag. Na spodzie talii jest karta siódemka kielichów i to może być tło czytania. To jest bujanie w obłokach. Sedno, as kielichów. Miłość, zakochanie, głęboka więź. To jest rozpoczęcie procesu leczenia duszy. To też jest otwartość na dawanie i przyjmowanie miłości. To też jest pomoc od kogoś bliskiego lub wsparcie finansowe w trudnej sytuacji zawodowej. I oby nie prosił o wsparcie finansowe mężczyzna kobietę. Jeżeli prosi cię o wsparcie finansowe, to powinna być to dla ciebie czerwona flaga, że to nie jest dla ciebie partner. Co wychodzi naprzeciw koło fortuny. Niewygodne są portale społecznościowe. Pokazana jest prawda. To też jest brak kontroli nad sytuacją. Niekorzystna zmiana, opóźnienia. To też jest powtarzanie tych samych błędów. Brak nauki. Mamy opór wobec zmian. Nie ma chęci, aby się rozwijać. To też jest cały środek przekazu. Wynik, odpowiedź, rada, Rydwan, rycerz kielichów i mag. Pierwsze, co się nasuwa, to niedojrzała osoba. Zabrakło dojrzałości. Niedojrzała osoba ma do nas żal. Jak stanie się dojrzałą osobą, to wtedy może mieć do nas żal. Jak stanie się dojrzałą osobą, to zmieni kierunek myślenia, kierunek działania.
Pojawił się taki olej do smażenia. I nie wiem, czy jest smaczny, czy niesmaczny. Zabrakło kontroli nad kierunkiem swojego życia. Ta osoba może mieć do ciebie żal, że zrobiło się świadome, a ta osoba tego nie chce. Nie chce, aby prawda ujrzała światło dzienne. Pojawił się twórca, wizjoner, mistrz słowa, który dużo mówi, a niewiele potrafi. Również jest żal, który dotyczy podróży, samochodu, komunikacji. To też jest żal za brak zdecydowanego działania. Jest ucieczka przed problemami, zamiast ich rozwiązywać. Nie ma konkretnego działania. Dziękuję, to wszystko. Pozdrawiam. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.